Siemanko mordeczki, witam was w programie Gandzia Test. Dzisiaj bardzo nietypowy test, bo to będzie test tej czekolady z nasionami konopi. Niełuskany, czekolada mleczna z dodatkiem niełuskanych ziaren konopi. Cannabis sativa L. A na głowie mam czapkę nową Lakersów, jak widzicie. Oczywiście, jako że nie jemy w czapce, chociaż niektórzy jedzą, to oczywiście czapeczkę zdejmuję, kładę na stoliku i otwieramy tą czekoladę Sensi Hemp. I oczywiście pamiętajcie, z kodem Tomoden zawsze macie 10% zniżki na cały asortyment właśnie w Sensi Hemp. I patrzcie. Tak jest, to jest czekolada Sensi Hemp. Już dawno miałem ją przetestować, ale tak się złożyło, że dopiero teraz ją akurat testuję, jak nie mam innych słodyczy do kawy. I właśnie. Dajcie mi chwilkę, lecę po kawusie. Okej, kawusia już jest. Dzisiaj mała czarna. Wasze zdrówko. Jeszcze trochę dla mnie gorąca. Ja to naprawdę mam bardzo dużą wrażliwość na ciepło. No niestety muszę to rozerwać. Zobaczcie. Bardzo ładnie zapakowana. Tutaj widać, że na nadruku są akurat liście konopi. Co tu jeszcze? Nie wiem, chyba jakaś marchewka. Możliwe. A nie, przepraszam, to może być papryczka chili. Dobra, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Oj, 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 oj. Trochę się zaczyna to sypać. Ale widzicie, są niełuskane ziarna konopi. Jak widzicie, to mi się trochę złamało, ale damy sobie z tym radę. Zobaczcie, ile tych ziarenek konopi. Ja osobiście bardzo lubię konopne ziarenka, nasiona konopi. Są takie trochę twarde.
Kurde, dobre. Ale spróbujmy w czekoladzie. Troszeczkę te nasionka konopi podobne są do słonecznika. Jak ktoś lubi słonecznik, nasiona słonecznika, to na pewno posmakuje, właśnie zasmakuje w nasionach konopi. Sama czekolada jest bardzo delikatna. W tej akurat czuć bardzo mleczność. Mam jeszcze czekoladę ciemną, ale to oczywiście w kolejnych filmikach. Ta czekolada jest naprawdę bardzo delikatna. No i właśnie ja na razie to po prostu tak nie wyczułem jakichś smaków, posmaków na przykład wanilii, które często są na przykład w innych takich jakościowych, dobrych czekoladach. Ale to jeszcze zobaczmy.
Naprawdę ma fajny smak. Ta sama czekolada, dość bogaty. Ale tak właśnie może po prostu przez te nasiona konopi aż tak bardzo na przykład wanilia się nie przebija, bo wiem, że po prostu często jest dodawana właśnie wanilia do czekolady. Sprawdźmy w ogóle skład. Spróbuję może tej samej czekolady, zdejmując po prostu te nasionka konopi, które są po prostu tutaj po prostu tak trochę wbite w tą czekoladę. No i jeszcze jedno. Ja nie jestem ekspertem od czekolady. Są oczywiście na YouTubie ludzie, którzy się na tym bardzo dobrze znają. I właśnie pamiętajcie, żeby... Ja to już wiem od dawna, ale po prostu, żeby poczuć pełnię smaku czekolady, nie wolno jej gryźć, tylko trzeba ją ssać. Jak cukierek po prostu, jak lizaka. Także naprawdę to jest bardzo dobra czekolada. Ja jej daję 5 na 6. Oczywiście w mojej skali. Jakbym używał skali 1 do 10, to na pewno to by była bardzo mocna ósemka. Ale daję 5 na 6. Polecam tą czekoladę, naprawdę jest bardzo dobra. Zaraz ją sobie jeszcze kilka kostek skonsumuję do kawusi. Tymczasem wasze zdrowie, trzymajcie się, wielkie pozdro. Piona, zdrówko.